Całe mnóstwo bohaterów narodowych.
Pani senator, pani przed chwilą broniła wolności artystycznej? Tu powinna być prawda historyczna i prawda historyczna jest jasna.
Nie, ja broniłam tego, żeby o prawdzie historycznej nie decydowali politycy tej czy innej opcji, tylko żeby o prawdzie.
Rodzina Ulmów poniosła męczeńską śmierć w czasie II wojny światowej za ratowanie Żydów.
No mam taką nadzieję, że kończy tę burzę, ponieważ ja wychodzę zawsze z założenia, że jeżeli mówimy o wielkich wystawach, a taką niewątpliwie jest wystawa w Muzeum II Wojny Światowej. I przypomnę, że koncepcja powstania tej wystawy, kiedy budowano ją latami w Mozole i przy udziale naprawdę bardzo szerokiego grona ekspertów, historyków, to oni tworzyli tą wystawę. Nie tworzyli jej politycy, nigdy. Tworzyli ją eksperci z całego świata, znawcy problemu II wojny światowej, tego tematu. I ta wystawa miała jeden podstawowy przekaz. Uczulić i pokazać wszystkim ogrom tragedii, jaką jest wojna. I potem, kiedy wymieniono dyrekcję muzeum, postanowiono ingerować politycznie w treść tej wystawy, bo uznano, że za mało wyeksponowane jest bohaterstwo Polski w tej wojnie. I jakkolwiek byśmy się nie zgadzali z tym, że rzeczywiście Polki i Polacy ponieśli naprawdę ogromny też trud ratowania ludzi w czasie wojny. I to musimy jednak przyjąć pewną zasadę, jeśli chodzi o tworzenie wystaw muzealnych, że powinni ją tworzyć eksperci w oparciu o badania i dowody i w oparciu o pewien koncept, który ma towarzyszyć tworzonej wystawie, a powinniśmy być jak najdalej od tego, żeby ingerować politycznie w treści wystaw. Takie instytucje, jakimi są muzea, nie tylko muzea historyczne, ale również muzea po prostu artystyczne, przedstawiające różnego rodzaju sztukę, a z tym też mieliśmy do czynienia w poprzedniej kadencji, za rządów PiS-u, w poprzednich dwóch kadencjach, muszą być wolne od nacisków politycznych.
Tylko to nie tylko nacisk polityków PiS, ale także wicepremiera Kosiniaka-Kamysza.
No teraz mamy do czynienia właśnie i za chwilę do tego przejdę, ponieważ wiarygodność tych instytucji polega właśnie na tym, że nie podlegają takim naciskom, że po prostu zajmują się tym, do czego zostały stworzone. A wiarygodność to jest też to, jakie zaufanie mają mieszkanki, mieszkańcy, społeczeństwo tych instytucji i jak chętnie chcą je odwiedzać, i jak chętnie chcą zachęcać innych do tego, żeby odwiedzali konkretne wystawy. I dlatego ja się bardzo dziwiłam temu, kiedy dowiedziałam się, że PSL postanowił aż przyjąć uchwałę Rady Naczelnej w tej sprawie, bo to jest trochę tak, jakbyśmy zapomnieli już o tym, że nie powinniśmy jako politycy ingerować w takie treści, że powinniśmy to zostawić ekspertom, bo jeżeli mówiliśmy przed wyborami październikowymi, że jak gdyby oddamy niezależność instytucjom kultury, instytucjom sztuki, instytucjom historycznym, no to dzisiaj to, co zrobiła Rada Naczelna PSL, no to było trochę też wejście w te buty których już nie chcieliśmy, żeby te instytucje nosiły, żeby
Dziękuję, że pan przypomniał, że na fasadzie Pałacu Prezydenckiego zostały wyświetlone zdjęcia właśnie ojca Kolbego, rodziny Ulmów i rotmistrza Pileckiego. No to był komentarz do tej dyskusji, która wybuchła ze zrozumiałych powodów. I wystawa, która została przygotowana właśnie przez głównego doradcę premiera Tuska, przez profesora Pawła Machcewicza, no była wyrazem takiej polityki historycznej, którą prowadził wtedy rząd Platformy Obywatelskiej.
Ale
chociażby postaci ojca Kolbego do tej wystawy da asumpt do tego, żeby powiedzieć też o tych trudniejszych kartach historii II wojny światowej, od których państwo się odżegnujecie, o których nie
pani senator, teraz
Nie, ja tylko nie,
chcecie wspominać, a
pani
dokończę
które też miały
poseł Bryłka,
jednym zdaniem,
miejsce. I wtedy ta
panie ministrze, jedno zdanie i
tylko, że
historia będzie dopełniona.
presja opinii publicznej ma sens. I to jest wielkie zwycięstwo opinii publicznej, że pomimo iż dyrektor muzeum, pomimo iż twórca muzeum zarzekał się, że nie będzie żadnej zmiany, pod wpływem opinii publicznej, również pod wpływem stanowiska wicepremiera, wczoraj zmienił zdanie, poinformował, że eksponaty i plansze wrócą.
jedno zdanie wielokrotnie złożone. To panie ministrze, to tyle. Anna Bryłka czekała cierpliwie.
Panie redaktorze,
Pani poseł, jak pani czyta całą tę sprawę? To jest spór o granice wolności czy o bohaterów?
każda wystawa historyczna powinna być oparta o prawdę historyczną. I to jest punkt wyjścia dla każdej wystawy. Nie żadna wolność artystyczna, nie żadna narracja artystyczna, tylko prawda historyczna. Rodzina Ulmów, rotmistrz Pilecki, ojciec Maksymilian Maria Kolbe zasługują na to, żeby być elementem właśnie polskiej historii o II wojny światowej, w czasie II wojny światowej. Rodzina Ulmów no, zasługuje na to, zasługuje na to, żeby być częścią tej wystawy.
Ale my wiemy, kim jest rodzina Ulmów, naprawdę.
Tak, ale być może nasi widzowie nie wiedzą. Być może to trzeba właśnie tłumaczyć. To jest właśnie element prawdy historycznej. To jest element wymazywania polskich bohaterów narodowych z polskiej historii.
Nie, nie, nie.
Tak.
Oczywiście, że tak.
Nie, na tej wystawie jest całe mnóstwo,
Nie.
Oczywiście, że tak.
było od początku i jest nadal całe mnóstwo bohaterów narodowych.
Pani senator, pani przed chwilą broniła wolności artystycznej? Tu powinna być prawda historyczna i prawda historyczna jest
Nie, ja broniłam
Ale nie
jasna.
tego, żeby o
manipulowana przez
Rodzina Ulmów
prawdzie
polityków.
poniosła męczeńską śmierć w czasie II wojny światowej za ratowanie Żydów.
historycznej nie decydowali politycy tej czy innej opcji, tylko żeby o prawdzie historycznej decydowali eksperci i badacze, którzy badają prawdę historyczną, a nie polityczki, czyli politycy tej czy innej opcji.
I to powinniśmy mówić na świecie. I to powinniśmy tłumaczyć. No, to dlaczego zabrakło miejsca? Dlaczego zabrakło miejsca dla rodziny Ulmów?
Wystawa była przygotowana w pierwszej...
Dlaczego zabrakło miejsca?
Znaczy ja powiem tak, kwestia rodziny Ulmów pojawiła się na tej
Nie, pani senator.
Mogę, zaraz przekażę głos.
wystawie w momencie, w którym zostały też podjęte pewne inne kroki dotyczące rodziny Ulmów. Kiedy została wyeksponowana ich historia poprzez ich beatyfikację, poprzez to, jak zostali oni...
Tak. To dlaczego ją teraz chciałam?
Tak? I jakby będą
To dlaczego ją
Dobrze, to teraz
na tej wystawie.
usunięto?
Jakby mam nadzieję, że zostanie to przez ekspertów i przez
głos dla pani minister. Pani minister,
Ale co to są?
badaczy
pani senator, bardzo proszę,
Tak.
wyeksponowane w sposób prawidłowy i zgodny z prawdą historyczną.
bardzo proszę. Pani minister, bo chciałem o jedną sprawę dopytać, bo
Tak.
Jest tak, że autonomia muzeów, kultury, sztuki powinna być zachowana i powinno to być dalekie od polityki.
Powinna być zgodna z prawdą historyczną.
Tylko czyją prawdą historyczną? Pani, na pani modłę, pani ma wykształcenie w tym kierunku, pani ma wykształcenie w tym kierunku, bo ja bardziej ufam ekspertom, historykom, znawcom historii II wojny światowej, nie tylko zatrudnionych przez muzeum, ale tych, którzy brali udział, wybitnych ekspertów, którzy brali udział w kształtowaniu tej wystawy, którą potem pod presją polityczną w 2017 roku zaczęto zmieniać, wywołując również wielkie oburzenie społeczne.
Jest obiektywna. Jest obiektywna prawda historyczna.
Szkoda, że pan minister wtedy nie był taki uwrażliwiony na kwestię opinii publicznej, kiedy państwo wprowadzali zmiany w teatrach, kiedy państwo cenzurowali sztuki, kiedy państwo nie
Tak. Ludzie, którzy wycofywali eksponaty z tej wystawy, które przekazywali wcześniej.
Ale
Ale dzisiaj, pani minister, ale
pozwalali w
sztuka, a prawda
dzisiaj
mediach. I mówimy
historyczna?
protestuje Władysław Kosiniak-Kamysz, nie tylko politycy PiS.
tak. Ja sobie zdaję sprawę, bo dzisiaj doprowadziliśmy do takiej sytuacji, że każdemu politykowi wydaje się, że może zabierać głos w kwestiach związanych właśnie z prawdą historyczną, polityką historyczną, zamiast pozostawić to ekspertom,
Nie
Ale co jest do pozostania
historykom,
możemy zabierać głosu?
ekspertów?
To jeszcze nam wolność słowa
Pani poseł.
którzy dzisiaj się tym
Premier
odbierzecie?
zajmują. I teraz
Kosiniak-Kamysz przekroczył granicę, pani zdaniem?
premier Kosiniak-Kamysz wyraził swoją opinię i powiedział, jakie ma oczekiwanie. Pan premier Donald Tusk powiedział, że po pierwsze szanuje dokonania osób, których historie kwestionowane były, czy powinny być przedstawione, czy nie powinny być przedstawione w tym muzeum. Powiedział, że chce doprowadzić do sytuacji, w której ten temat przestanie być awanturą polityczną, tylko będzie dyskusją na temat tego, czy powinno to się znaleźć, czy nie powinno to się znaleźć.
Ale o czym tu dyskutować, pani poseł?
Jak to nad czym dyskutować? Nad tym, czy politycy mogą ręcznie sterować tym, co dzieje się w konkretnych miejscach.
No czym dyskutować? Ale nie, pani poseł, chodzi o to, czy pani uważa, że rotmistrz Pilecki, ojciec Kolbe czy rodzina Ulmów nie powinna
Państwo robili to przez lata. My uważamy, że dorobek, nie wiem, historyków Snydera jest większy niż pana prezydenta Dudy. I dlatego
Nie, ale to pani nic nie zrozumie, panie
być wyeksponowana w
nie, wie pan co,
ministrze.
muzeum?
mam wrażenie, że pan nie rozumie. My możemy tu powtarzać jak mantrę pewne
Głos dla Marcina Przydacza, bo teraz to
Wicepremier
konkretne
pan
Kosiniak-Kamysz chyba też nie rozumie.
rzeczy, a mam wrażenie, że i tak pan nie zrozumie, bo pan nie chce tego zrozumieć, bo ma pan swoje
poseł czekał najdłużej. Pani minister, bo to jest ważna sprawa i ważne granice.
Pani poseł
konkretne
Pani minister.
musi skończyć swój monolog, może już wystarczy.
wyobrażenie na ten temat. Jakby mi państwo nie przerywali, to byłabym w stanie powiedzieć, że pan...
Ale już jesteśmy tutaj w innej części rozmowy, to tylko chciałem panią poinformować.
Chciałam powiedzieć, że pan premier...
Panie pośle, pozwoli pan, że to jednak ja będę moderował tę dyskusję.
Tak, że pan premier,
Pani minister skończy zdanie i później pan poseł Przydacz.
Ja czekam.
uważam, że zajął słuszną postawę, tonującą emocje, rozstawiającą tutaj jakby te wszystkie elementy w odpowiednie przestrzenie, tak, by przestało to być jakby zapalnikiem i by doprowadzić do sytuacji, w której zarówno bohaterowie, jak i prawda historyczna, o której tak tu państwo szeroko mówią, będzie w tym muzeum zachowana.
I tu kropka, pan poseł Przydacz.
Panie redaktorze, szanowni państwo, no słyszę o tym, że to muzeum ma przedstawiać ogrom tragedii II wojny światowej i w ramach przedstawiania tego ogromu tragedii miałaby się nie znaleźć historia rodziny Ulmów?
Ale ja nic takiego nie powiedziałam.
Dwojga bohaterów, którzy zostali zamordowani z siedmiorgiem.
Mało tego, przyznałam rację, że podjęto decyzję, która
Ale może pani, bo oni bardzo dużo mówiła, proszę się
Pani senator, proszę tutaj.
została podjęta i że mam nadzieję, że będzie teraz ta wystawa wyglądała tak.
może ucić, to nie jest naprawdę, to nie jest klub Lewicy czy Razem. Proszę posłuchać chwilkę, może się pani czegoś dowie ciekawego. Więc rodzina Ulmów miałaby nie
Panie pośle, naprawdę, no.
Słuchajcie, może pan nie być
być częścią pokazania tej historii tragedii II wojny światowej.
Proszę zachowywać elementarne zasady kultury.
Ale pan się
Dwojga bohaterów, którzy zostali zamordowani wspólnie wraz ze swoimi dziećmi za swoje bohaterstwo, za to, że ratowali Żydów. W tym muzeum miałoby nie być rotmistrza Pileckiego czy ojca Kolbego.
Ale jest.
Przecież to jest...
Rotmistrz Pilecki był, to też
był i jest.
Był i jest.
podkreślmy, panie pośle.
Ale został wykasowany w dużej części.
Nie został.
Ta plansza, która została dodana w 2018 roku.
No więc właśnie. I jak słyszymy, nie zostanie przywrócone, mimo presji społecznej. Bo ja się tutaj zgadzam. Donald Tusk i Władysław Kosiniak-Kamysz to, co robią codziennie, to zaglądają w sondaże i patrzą, jak rezonuje to w opinii publicznej. Jeśli jest nacisk społeczny, to się wycofują i ingerują politycznie, bo się okazuje, że co? Że pan wnuk, przepraszam, kto go powołał? Ja właśnie przed chwilą sprawdziłem. Bartłomiej Sienkiewicz. To jest dyrektor powołany przez waszego polityka, a pan
A
A w jaki sposób
Machcewicz jest,
powinien go powołać wasz polityk.
powołuje się dyrektorów?
był doradcą Donalda Tuska.
Ale przepraszam, w jaki sposób powołuje się dyrektorów muzeów?
To są wasi polityczni nominaci i wy za nich ponosicie odpowiedzialność.
W jaki sposób, jaki jest tryb powoływania?
Za to, że oni kastrowali tą wystawę z kluczowych elementów polskiego bohaterstwa II wojny
Dobrze,
Czy pan był na tej
światowej,
jaki jest tryb
wystawie?
ponosicie wy odpowiedzialność rzeczywiście.
powoływania, jaki jest tryb powoływania
Jedno jeszcze zdanie.
Jedno zdanie.
Panie redaktorze, do Gdańska przyjeżdżają tysiące turystów
dyrektorów muzeów?
Miliony, chciałam pana sprostować.
każdego roku. Czy setki tysięcy, może nawet miliony.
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 Tysiące czy setki tysięcy idą do tego muzeum poznać historię II wojny światowej, bo poza Wieluniem Gdańsk jest tym miejscem, gdzie jakby traktowane jako miejsce początku II wojny światowej.
Może się pan czegoś ciekawego, mądrego dowie od pani senator.
Idą i oglądają historię przez naszą perspektywę, bo to jest jednak polskie muzeum. I mieliby nie poznać historii rodziny Ulmów, mieliby nie poznać historii Witolda Pileckiego, bo jakaś antropologiczna narracja, jak w nowomowie swojej ci profesorowie mówią, nie pozwala na przedstawienie tych bohaterskich
Ale pamięta pan, panie pośle, rok 2000.